Nazywam się Piotr Śliwiński, jestem podróżnikiem i himalaistą. Przez dwanaście lat odbyłem dwanaście wypraw dookoła świata. Raz w roku jedna wyprawa dookoła świata i raz w roku zdobywałem jeden szczyt z korony ziemi. Przez dwanaście lat odwiedziłem ponad sto krajów i zdobyłem osiem szczytów korony ziemi, w tym Mount Everest. Dokładne trasy można znaleźć na mojej stronie internetowej w w w kropka p osiem dwa kropka p l. Można tam też znaleźć link do YouTube'a, do Facebooka, gdzie są filmy z różnych wypraw, zdjęcia z wyjazdów. Po dwunastu lat podróżowania przyszedł czas trochę inny. Nastała pandemia, wyjazdy były utrudnione, więc zamiast wyruszyć w trzynastą wyprawę dookoła świata, to w trzecim tygodniu trwania obostrzeń zbudowałem w Krakowie na Czerwonym Prądniku jurtę mongolską, w której zamieszkałem. Nikt nie wiedział, jak długo będzie taki czas, yy, więc ja też nie zdawałem sobie sprawy, że ta przygoda kilkutygodniowa przerodzi się w przygodę kilkumiesięczną, a nawet kilkuletnią. W jurtach mieszkam więc już ponad trzy lata. Zbudowałem bardzo dużo takich obiektów w różnych miejscach, w różnych województwach, ale pierwszy raz właśnie tydzień temu tutaj w Jarosławiu zbudowałem pierwszą jurtę w województwie podkarpackim. Jestem uczestnikiem i też osobą, która prezentuje różne kultury, ale głównie kulturę mongolską. Będąc w jurcie mongolskiej na środku rynku pod ratuszem w mieście Jarosław podczas jarmarku jarosławskiego. Oprócz tego, że mieszkam w jurtach ponad trzy lata, też zajmuję się prowadzeniem badań, w jaki sposób jurtę tradycyjną, oryginalną, mongolską adoptować i przystosować do polskich warunków klimatycznych. Prowadzę serię badań na Politechnice Krakowskiej i stosuję coraz to nowsze rozwiązania przy budowaniu kolejnych takich konstrukcji.
Tutaj w Jarosławiu, w jednej części jurty mam galerię, gdzie prezentuję zdjęcia z wypraw do Mongolii. Po drugiej stronie, w drugiej połowie jurty znajdują się eksponaty, znajdują się różne pamiątki z podróży do Mongolii. Są nakrycia głowy, są czapki, ubiór mongolski, są zabawki dla dzieci, mongolskie pieniądze, obrazy, mapa Imperium Mongolii za czasów Czyngis-Chana i wiele, wiele innych ciekawych pamiątek, które podziwiają i zwiedzają galerię uczestnicy jarmarku jarosławskiego. Taką jurtę można wznieść, zbudować w ciągu jednego dnia, tak samo można ją rozłożyć. Składa się z drewnianych elementów, które po złożeniu można przewieźć jednym samochodem osobowym lub jednym wielbłądem. W Mongolii bywa tak, że niektóre rodziny przenoszą swoje mieszkanie, swój, swój dobytek dwa lub trzy razy w roku. Podobnie ja teraz, zamiast podróżować po świecie, po dalekich, odległych rejonach, podróżuję teraz po Polsce. Sprzedaję takie jurty, buduję takie jurty dla siebie, dla innych. I przez to mogę zwiedzać Polskę, odkrywać nowe piękne miejsca, poznawać lu- nowych ludzi, no i przede wszystkim dzielić się, dzielić się swoimi doświadczeniami, swoją wiedzą, którą zdobyłem w trakcie moich wypraw i podróży przez świat. A podróżowałem różnymi środkami transportu. Przez każdy kontynent podróżowałem i autostopem, podróżowałem w wielu krajach i kontynentach rowerem. Z Indii do Polski, przez Pakistan, Iran, Turcję. Przyjechałem motocyklem Royalem Enfield, pokonując siedem tysięcy kilometrów w czterdzieści dni. Dzielę też się moimi doświadczeniami ze wspinaczki wysokogórskiej, ze zdobywania najwyższych szczytów na każdym kontynencie, tak zwanej korony ziemi. Na mojej stronie można znaleźć firmy, filmy, które kręcę, aby zobrazować i pokazać, jakie warunki panują tam wysoko w górach, jak surowe i trudne mogą być góry, ale również jak piękne, jak cudowne i też może w ten sposób przekazać i wytłumaczyć, dlaczego my to robimy. Filmy są dostępne na kanale YouTube p osiem dwa kropka p l. Zapraszam do oglądania, subskrybowania, lajkowania.
W razie zasięgnięcia więcej pytań, informacji oprócz strony, można też znaleźć mnie na Facebooku. Na stronie też jest do mnie kontakt, więc jeśli ktoś jest ciekawy świata i chce realizować swoje marzenia, swoje pasje, to gorąco zachęcam, polecam. Marzenia trzeba spełniać, realizować, jak tylko są możliwości. I proponuję, żeby tak na dobry początek co najmniej raz w roku odwiedzić jedno miejsce, w którym nigdy się nie było i nie musi być to wcale na drugim końcu świata. Pozdrawiam serdecznie.
Wszystkich, którzy są dzisiaj na rynku, zapraszamy serdecznie przed scenę, bo już za chwilę wielki turniej rycerski. Dwie minuty, dajemy Państwu kilka minut po to, abyście mogli pooglądać jedyny w swoim rodzaju turniej, który odbywa się tylko raz do roku, bo tylko raz do roku odbywa się wielki jarmark Jarosławski. A więc słuchajcie, słuchajcie i przed scenę przybywajcie.